Będąc w Turcji, a w szczególności w Stambule, grzechem byłoby nie spróbować, wręcz nie uzależnić się tureckiej kawy. Historia tego cudownego napoju wiąże się bardzo ściśle z Imperium Osmańskim. Oczywiście ojczyzną drzewa kawowego jest Etiopia. Z Etiopii bardzo blisko jest do Jemenu. Szybko po odkryciu drzewa kawowego to Jemen stał się głównym punktem przerzutowym kawy, również tam kawę uprawiano. A Jemen oczywiście został podbity przez Osmanów. Natomiast z Jemenu kawa naturalnie popłynęła i podbiła Turcję. Jak bardzo ta kawa ważna była dla Turków, wystarczy sobie wyobrazić, że za czasów panowania Selima II w samym Stambule istniało około 600 kawiarni. A w jaki sposób ta turecka kawa może nam pomóc w pielęgnacji naszej urody? Bardzo prosto. Użyjmy jej jako peelingu. Co to jest peeling? Peeling to taki zabieg pielęgnacyjny polegający na złuszczaniu martwych komórek naszego naskórka. Efektem takiego zabiegu jest poprawa kondycji naszej skóry. Nasza skóra staje się bardziej gładka, bardziej elastyczna, bardziej ukrwiona. Wróćmy do naszej kawy wypitej w dość dużych ilościach w Stambule. Jeżeli mamy nadwrażliwość na kofeinę, to należy wstrzymać się z takim peelingiem. Innym przeciwwskazaniem są otwarte, niezagojone rany naskórka. I ostatnim przeciwwskazaniem to są żylaki. Jeżeli mamy żylaki, to lepiej zapytać się naszego lekarza, czy peeling kawowy wykonywany w domu jest dla nas bezpieczny.
Należy zawsze stosować peeling na oczyszczoną i lekko wilgotną skórę. Peelingujemy ciało od dołu, stopniowo przesuwając się w górę ciała, najlepiej okrężnymi ruchami. Pamiętajmy o tym, aby przyłożyć się do tych partii ciała, których skóra jest grubsza, które wymagają bardziej peelingowania, czyli stopy, kolana, łokcie, a bądźmy bardziej delikatni w tych częściach ciała, gdzie skóra jest cieńsza, czyli dekolt, szyja, biust. Po wykonanym peelingu spłuczmy nasze ciało, osuszmy i pamiętajmy, aby nałożyć balsam albo krem. Wypeelingowane ciało będzie dużo lepiej wchłaniało wszystkie te substancje aktywne i odżywcze, które znajdują się w naszym balsamie. Miłego peelingowania!
Grazie. Thank you. O.
I kawucha.
Proszę, jaka fajna.
Wczoraj wieczór się zakończył o 4 rano.